Wysoko ponad linią chmur, tam gdzie powietrze staje się tak rzadkie, że nawet echo musi się dwa razy zastanowić, zanim wróci, w surowym i bezkresnym świecie Himalajów żyje legenda, opowieść starsza niż ludzie, którzy ją przekazują. Nazywają go Yeti. Śnieżny człowiek. Czujny cień błąkający się po zboczach gór, gdzie lód ściera się ze skałą, a wiatr zna imiona tylko tych, którzy przetrwali. Dla miejscowych, dla szerpów, dla tybetańskich mnichów i pasterzy z dolin ukrytych wśród lodowców, Yeti nie jest potworem ani zjawą. Jest częścią tego świata. Tak jak tygrys w dżungli, tak jak orzeł nad granią. Niektórzy widzieli jego ślady, ogromne, szerokie stopy odbite w śniegu tam, gdzie nikt nie zapuszcza się bez błogosławieństwa lamy i zapasu odwagi. Inni twierdzili, że słyszeli jego krzyk, przeciągły, nieludzki, coś między zawodzeniem wiatru a gniewnym rykiem niedźwiedzia. Jeszcze inni przysięgali, że spojrzeli mu w oczy i zobaczyli w nich nie dzikość, lecz coś gorszego. Rozum. Pierwsze doniesienia ze świata zachodu pojawiły się w wieku dwudziestym, ale w sercach ludzi Himalajów Yeti istniał od setek, może tysięcy lat. Słowo Yeti pochodzi z języka tybetańskiego jechtech, co można tłumaczyć jako ten, który żyje w górskich dziczach. Opisywało się go jako istotę pokrytą grubym, białym lub szarobrązowym futrem, dwunożną, wysoką jak człowiek, ale silniejszą i bardziej odporną niż jakiekolwiek stworzenie znane z niższych światów. Niektórzy mówili, że ma ludzką twarz, inni, że jego oczy są całkowicie czarne. Ale wszyscy zgadzali się co do jednego, że Yeti jest samotnikiem. I że unika ludzi z powodu strachu, złości lub czegoś, czego nigdy nie zrozumiemy. W roku tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym brytyjska ekspedycja wyruszyła na Mount Everest. Ich przewodnicy, szerpowie z rejonu Khumbu, mówili o dzikim człowieku gór. Jeden z oficerów, Charles Howard Bury, zapisał w dzienniku, że widzieli wielkie ślady w śniegu, których nie mógł przypisać żadnemu znanemu zwierzęciu. Od tej chwili świat zachodni oszalał na punkcie Yeti. Kolejne ekspedycje ruszały w góry nie tylko po to, by zdobywać szczyty, lecz także by Y odnaleźć legendę, czasem z kamerą, czasem z bronią, ale zawsze z niegasnącym pragnieniem odkrycia nieznanego. Niektórzy naukowcy próbowali wytłumaczyć fenomen Yeti w sposób racjonalny.
Mówili, że to niedźwiedź tybetański, który porusza się czasem na dwóch łapach. Inni twierdzili, że to złudzenie optyczne, cień, gra światła na śniegu, wytwór zmęczonego umysłu, który widzi, co chce zobaczyć. Pojawiły się też badania genetyczne włosów i kości rzekomo należących do Yeti. Większość z nich okazała się należeć do znanych zwierząt, jak jak niedźwiedź brunatny, wilk himalajski. Ale nie wszystkie dały się tak łatwo sklasyfikować. Niektóre próbki wykazały nietypowy profil genetyczny, który nie pasował do żadnego z obecnie znanych gatunków. A jednak mimo prób wyjaśnienia, mimo sceptycyzmu, mimo lat badań, legenda Yeti nie znika. Wręcz przeciwnie. Żyje w opowieściach, w oczach dzieci, które słuchają dziadków mówiących o czasach, gdy jeszcze można było usłyszeć jego oddech wśród świerków. Żyje w murach klasztorów, gdzie mnisi przechowują relikwie, rzekome czaszki Yeti, palce, skrawki futra, z nabożną czcią. I żyje w sercach tych, którzy wierzą, że świat nie powiedział jeszcze ostatniego słowa. Że są miejsca, w których tajemnica może przetrwać bez flesza aparatu i bez naukowego objaśnienia. Bo może Yeti naprawdę istnieje, nie jako ciało, które można zamknąć w klatce czy zbadać pod mikroskopem, ale jako symbol. Symbol nieujarzmionej natury, która wciąż potrafi zaskakiwać. Symbol lęku przed nieznanym, który w głębi duszy każdy z nas nosi. Albo symbol tego, co utraciliśmy, dzikiego brata człowieka, który nigdy nie dał się pochwycić, bo zawsze wiedział, kiedy nadejść i kiedy zniknąć. Yeti może być mitem. Może być zjawiskiem przyrodniczym. A może jest czymś jeszcze innym, cieniem naszej własnej tęsknoty za światem, który był większy, straszniejszy i piękniejszy niż wszystko, co dziś znamy.